Witam Was w następnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Agro Zetosiak i zapraszam do obejrzenia tego odcinka. A w dzisiejszym odcinku zaczynamy prace pożniwne. Już Wam przybliżę, jak widzicie. O, teraz jak widzicie zaczynamy poderywać. Podorywki oczywiście idą pod poplon. Sami możecie, jak sami wiecie, jeżeli jesteście rolnikami lub się interesujecie rolnictwem, podorywki są takie, że nie orze się na głęboko, tylko tak w miarę po prostu tak, żeby było widać trochę, albo po prostu żeby było widać to ściernisko wywalone jak jest. O, to jest taki przykład. Za niedługo już tutaj Deutz podjeżdża. Na wstępie filmu chciałbym Was zaprosić do zostawienia łapeczki w górę, zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem i udostępnienia innym oraz zapraszam na kanały w opisie, później wymienię, ale teraz czas, abym trochę już ponagrywał tego Deutza tak bardziej z bliska, więc za niedługo zamieniam się w ciszę i sobie posłuchacie i zobaczycie, jak on chodzi.
No i sami widzicie, jak to idzie, jak wygląda ta podorywka. O, to po prostu to ściernisko jeszcze widać, jak się tak zaorze. Ci, co się interesują rolnictwem lub są rolnikami młodymi czy starszymi, wiedzą, jak wygląda i co to jest podorywka. A jeszcze chcę powrócić do tego tematu, żebyście wpadli na kanały Farmer z Wielkopolski, Jarosław Stankiewicz i Mati Farmer V2. Serdecznie na te kanały zapraszam. I jak oceniacie? To już jest pierwsze pole no, może nie pierwsze tak przed nagrywkami, bo to tak naprawdę to jest to już chyba drugie pole, które podorywamy, bo ta podorywka idzie oczywiście pod poplon. No i powiem wam, że na tym polu dwuhektarowym, bo to są 2 hektary na tym polu, że tam od strony drogi, gdzie jedzie teraz Deutz, jest tam bardzo słaba, no może nie tak bardzo słaba, ale jest słabsza ziemia niż, o wiele słabsza ziemia niż tutaj. Tutaj zobaczcie sobie, że tutaj jest czarna, bo tutaj już jest też nasza łąka, graniczy z naszym polem, więc zobaczcie, jaka to jest czarna ziemia ładna. O, tam możecie sobie zauważyć, jaka jest ładna ziemia. Więc to jest taka bardziej czarna, taka bardzo dobra, a tam już jest taka gorsza. Bo wiecie, gdzie dołkami, gdzie przy łące, to jest już lepsza ziemia, tak? Mimo że tu jest parę drzewek, ale to te drzewa to nie są takie za wielkie. Ale to zależy. No bo przy lesie to na pewno jest ziemia taka słaba. Akurat chyba najsłabsza ziemia to jest chyba szósta Z, jakoś tak. Ale nie wiem, jakie są tam dokładnie ziemie, bo znam tylko tą najsłabszą chyba. Szóstą Z.
Bym chciał jeszcze nagrać shortsa z tych podorywek, ale też bym chciał również nagrać odcinek z następnych podorywek i może jeszcze będzie, jak wam się ten odcinek spodoba, no to wrzucę może następny, bo jak widziałem te żniwa na tym kanale, to bardzo dobrze się udały pod względem aktywności pod filmami i shortsami, więc jestem bardzo zadowolony z waszej aktywności, szczególnie z tego pierwszego filmu ze żniw. Ma już ponad 300 wyświetleń, więc naprawdę wam za to dziękuję. No i też jeszcze zapomniałem powiedzieć na początku, że przepraszam za taką no sporą, no może nie sporą, ale trzydniową przerwę, ponieważ miałem nagrać wcześniej podorywkę, ale wcześniej tak wyszło, że to była sobota bodajże i mieliśmy wtedy robić podorywkę i wtedy myślałem, że no dobra, jak będziemy robić podorywkę, to nagram podorywkę, a już nic nie będę nagrywać. No i tak wyszło, że nie nagrałem tej podorywki, bo jej nawet nie było, więc niestety jej nie nagrałem. No i tak wyszło, że te 3 dni były takie wolne po prostu, bez odcinków, ale już powracam. A też można sobie pozwolić na jakąś przerwę, tak? Bo ładnie się to utrzymywało. Akurat te, jak się nagrywa tak codziennie te odcinki się nagrywa, je się wrzuca, no to wtedy jest większa aktywność, bo się to rozkręca i rozkręca. O, już słońce zaczęło świecić. No dobrze, to ja może zrobię cięcie, bo to jest daleko, a nie chcę tutaj tak przedłużać tego. Jest tam daleko. Nie będę tak tego przedłużać. Więc widzimy się po cięciu.
No i robota idzie. Prace pożniwne już zaczęte. Co prawda jeszcze mamy to, że to nie skoszone, bo ta pogoda trochę nie dopisywała. Ale dobrze, bo musi padać bardzo. Musi padać tym bardziej, że teraz mimo, że nie wszystkie pola są skoszone, ale musi padać, bo tego deszczu było mało. Więc mimo, że jeszcze te zboża niektóre nie są skoszone, to bardzo jeszcze by się tego deszczu przydało. No ale to prawda jeszcze no te poplony, tak? Pod tą glebę jeszcze się urzeźni. Nie wiem, czy jeszcze nie będzie talerzowania pod to, ale na pewno siewy poplonu będą. Bo siew poplonu to taki priorytet tego kanału, ponieważ od siewu poplonu się zaczął Jakby to określić. Po prostu pierwszy odcinek na tym kanale był już z siewu poplonu. Naprawdę na jednym polu, ale był, więc bym chciał na pewno nagrać. I to już dobre pół roku minie, albo więcej nawet niż pół roku od tego mojego pierwszego odcinka. Naprawdę bardzo dużo już się, bardzo dobrze się rozwinąłem pod względem wyświetleń i ogólnym aktywność u mnie jest już coraz większa i mam nadzieję, że nie przestaniecie tak bardzo wzrastać i być na bieżąco z filmami. No i też ja nie mogę być taki, że macie, nie mogę wam też tak wymawiać, żebyście byli na bieżąco ciągle. Ja też muszę być oczywiście na bieżąco, wstawiać te filmy, więc nie tylko wy macie takie wymagania, ale ja was oczywiście nie zmuszam. Nie musicie subskrybować. Możecie albo nie. To jest wasza decyzja, wasza opinia. Nikt waszej opinii nie może ruszyć, pamiętajcie. Każdy ma swoją opinię. No i za chwilę chyba znów będę nagrywać. Po prostu może zrobię cięcie, albo już zakończę ten odcinek, nie wiem. Ale jeszcze zrobię na pewno cięcie i na pewno wam jeszcze pokażę z bliska, jak to wygląda. Tak ładnie wam nagram z ziemi może. Szkoda, że drona nie mam, bo naprawdę jakbym umiał operować dronem, bym przyczepił kamerę, no to ładnie by to wyglądało. Ale może jakbym się jeszcze rozwinął, to może bym pomyślał o zakupieniu dronu. Ale póki co jak mam, tak mam. A subskrypcje rosną, więc bardzo wam za to również dziękuję. Bo naprawdę ta aktywność teraz tak skoczyła. Jeszcze teraz będę się starać o więcej filmów z królików, bo teraz nie mam czasu zbytnio nagrywać o królikach, ponieważ są te prace pożniwne. A to było rzadko spotkać takie prace, jeśli chodzi o gospodarkę. Bo większość na początki mojego kanału to były filmy o ogrodzie i trochę o bydle, więc takie były moje początki kanału. Możecie sobie zobaczyć. To ja zrobię kolejne cięcie i widzimy się po cięciu.
Tak to się prezentuje. Pracować i rozwijać gospodarkę trzeba. Trzeba ciężko pracować, żeby coś z tej pracy wyjąć. Ja się z wami już będę żegnać, bo już chyba ponad 16 minut albo 15 nawet odcinka. Będą również jeszcze odcinki, ale będę się starał bez żadnych przerw. Więc jeszcze na koniec tego odcinka chciałbym was zaprosić już do zostawienia oczywiście łapeczki w górę, za ciężką pracę, zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem i udostępnienia innym. Oraz zapraszam na kanały, które wymieniałem na początku tego filmu. Linki macie do nich w opisie. Do zobaczenia w następnych odcinkach i vlogach. Cześć!